Nie blokujmy wejścia, przechodźmy dalej, przechodźmy dalej. Stańmy na sąsiednich grobach. Proszę Państwa, wejdźcie na groby, bo nie mogą wejść następni. Wejdźcie tutaj. Orkiestrze strażackiej zresztą.
Nasz Pan Jezus Chrystus powiedział, Nasz Pan Jezus Chrystus powiedział: ja jestem zmartwychwstanie i życie. Kto wierzy we mnie, nie umrze na wieki. Ożywieni tą wiarą, módlmy się wspólnie do Zbawiciela za naszego brata.
Jezu, Ty płakałeś nad śmiercią Łazarza. Pociesz tych, którzy płaczą nad śmiercią księdza prałata Jerzego. Jezu, Ty wskrzeszałeś zmarłych do życia. Obdarz naszego brata kapłana życiem wiecznym. Jezu, Ty obiecałeś zbawienie pokutującym. Wprowadź go do nieba. Jezu, Ty obmyłeś naszego brata wodą chrztu i w sakramencie bierzmowania obdarzyłeś go Duchem Świętym. Przyjmij go do grona swoich wybranych. Jezu, Ty pozwoliłeś swojemu słudze, kapłanowi, składać eucharystyczną ofiarę. Spraw, aby Ciebie chwalił na wieki. Jezu, Ty widzisz, że cierpimy z powodu śmierci naszego brata kapłana Jerzego. Daj nam pociechę płynącą z wiary i umocnij w nas nadzieję życia wiecznego.
Zjednoczeni z wszystkimi wiernymi, którzy nas poprzedzili do wiecznej Ojczyzny, módlmy się, jak nas nauczył nasz Zbawiciel.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie,
Święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja,
jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Wszechmogący Boże, Ty przez śmierć krzyżową Twojego Syna Jezusa Chrystusa zwyciężyłeś śmierć naszą, a przez Jego chwalebne zmartwychwstanie przywróciłeś nam życie nieśmiertelne. Wysłuchaj nasze prośby za Twojego sługę Jerzego, który umarł w Chrystusie i z ufnością oczekuje zmartwychwstania. Sprawa, by kapłan Jerzy, który na ziemi poznał Ciebie przez wiarę, nieustannie chwalił Cię w niebie. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Niech was błogosławi Bóg Ojciec wszelkiej pociechy, który stworzył człowieka i dał wierzącym nadzieję zmartwychwstania.
Amen.
Niech Bóg udzieli żyjącym przebaczenia grzechów, a wszystkim zmarłym światła i pokoju.
Amen.
Niech nam da szczęśliwe życie wieczne z Chrystusem, który prawdziwie zmartwychwstał.
Amen.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Niech Bóg da Tobie pić ze źródła wody życia. Prochem jesteś i w proch się obrócisz, ale Pan cię wskrzesi w dniu ostatecznym. Żyj w pokoju. Złożymy ciało naszego brata, kapłana Jerzego w grobie, ponieważ Chrystus zmartwychwstał jako pierwszy z umarłych i odnowi nasze śmiertelne ciała na podobieństwo swojego ciała uwielbionego. Ufamy, że wskrzesi naszego brata, gdy przyjdzie w chwale.
Witaj, Królowo Nieba i Matko Litości.
Witaj, nadziejo nasza, smutku i żałości. Tobie, wygnańcy Ewy, wołamy synowie, Tobie wzdychamy płacząc, z padołu więźniowie. Orędowniczko nasza, racz swe litościwe oczy spuścić na nasze serca żałośliwe i owoc błogosławion żywota Twojego racz pokazać po zejściu świata mizernego. O łaskawa pobożna, o święta Maryjo, niechaj będą zbawieni wszyscy grzeszni i ja. O Jezu, niech po śmierci Ciebie oglądamy. O Maryjo, uproś nam, czego pożądamy.
Pomódlmy się jeszcze w intencji zmarłego świętej pamięci księdza prałata Jerzego, w intencji spoczywającego również w tym miejscu jego poprzednika, księdza proboszcza Józefa Maśkę, za wszystkich zmarłych spoczywających na tym cmentarzu, za wszystkich pomordowanych, zaginionych, o których nikt nie pamięta. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami, racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać.
Panno chwalebna
I błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza,
pośredniczko nasza,
pocieszycielko nasza, Synem swoim nas, Synowi swojemu nas polecaj.
pojednaj, swojemu Synowi nas oddaj.
Wieczny odpoczynek racz zmarłemu kapłanowi Jerzemu dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj mu świeci.
Wieczny odpoczynek racz mu dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj mu świeci.
Wieczny odpoczynek racz wszystkim naszym bliskim zmarłym dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
Raz jeszcze pragnę serdecznie podziękować księdzu biskupowi, naszemu pasterzowi diecezji za celebrację tego pogrzebu, wszystkim kapłanom. Dziękuję naszym strażakom, orkiestrze strażackiej, wszystkim obecnym tu delegacjom. Dziękuję wszystkim uczestnikom tej dzisiejszej żałobnej uroczystości. Bóg zapłać. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.